Dzwoni do mnie typ z PZU. Tydzień temu mówi: dzień dobry, chcemy tutaj rzeczoznawca, chcemy zobaczyć auto. Mówię, okej. No to w sobotę o 7. 17? Nie, o 7. O kurwa. Negocjowałem. O 11 wstałem, przyniosłem mu samochód. Typ zrobił tak z 500 zdjęć tej samej części. Coś tam popatrzył lakier, pozapisywał. Siema, siema, odstawiłem auto. Mówię, a to się jebnę jeszcze, nie? Tak na ten. Halo, bo mi zdjęć brakuje. To masz pecha. Nie, że jakiś kurde niemiły jestem, tylko no, kurde no. Podstawiłem samochód, bo to był taki rzeczoznawca, który chciał zobaczyć, czy dobrze ten samochód poskładali. No i tak przez 30 minut tam sobie sprawdzał, nie? No, zdjęcia porobił. Ja zdążyłem samochód odstawić do garażu, wejść do domu, to już nie wiem, jakieś 20 minut już minęło. I halo, bo mi